Otwieramy kolejnego Orlika 2012. Tym razem szczęśliwym posiadaczem stał się Zespół Szkół w Suchym Dębie. To ważne wydarzenie w życiu szkoły, jak i całej gminy.
Głównie tutaj duża zasługa projektanta, który musiał dostosować projekt do naszych realiów. Pozwolenie na budowę, procedura przetargowa, tutaj zaangażowanie pracowników. No, przeszliśmy te etapy, wybudowaliśmy, jest wybudowany orlik. Nie stać nas na budowanie pomników. Ten obiekt musi być użytkowany. Tak jak każda inwestycja, którą budujemy dla mieszkańców, żeby nam po prostu poprawiała warunki zdrowotne i nie tylko, ona ma służyć, tak? Czyli trzeba z niej korzystać.
Orlik 2012 znajduje się w Zespole Szkół w Suchym Dębie, czego jesteśmy bardzo dumni i wdzięczni naszym włodarzom, czyli wójtowi gminie, pani Barbarze Kamińskiej oraz przewodniczącej Rady Gminy, którzy uwierzyli w nas, że u nas właśnie ten orlik ma powstać, a nie gdzie indziej. Na razie jest odbiór techniczny, a teraz jeszcze musi przejść procedurę odbioru do użytkowania. Jeżeli tą procedurę przejdziemy, no to myślę, że akurat się wkomponujemy już w takie luty, marzec. To będą takie miesiące, kiedy będzie już tak tętnił życiem.
W Suchym Dębie pasjonatów do sportu nie brakuje. Nawet najmłodsi z niecierpliwością czekają na swoje ulubione zajęcia.
Wychowanie fizyczne. To jest jeden z przedmiotów takich ulubionych, począwszy od 5-6-latków już ćwiczą na dużej sali. Nie idą do małej i jest to wydarzenie całego tygodnia. Jeden dzień w tygodniu mają wychowanie fizyczne na tej dużej sali sportowej, więc myślę, że od wczesnych miesięcy wiosennych to będzie się odbywało na Orliku.
To już 150. Orlik na Pomorzu. Nie dziwi więc fakt, że na otwarciu pojawiła się minister sportu, która, jak podkreśla, jest zadowolona z szybko rosnącej liczby obiektów.
2600 orlików w całej Polsce to jest naprawdę duża liczba. Te dzieciaki, które mogą dzięki temu uprawiać sport, być aktywne, ta radość, ta atmosfera, która tworzy się wokół orlików, na pewno było warto i ja się bardzo cieszę, że kolejny obiekt mogłam wspólnie z Państwem świętować jego oddawanie.
Przy tak ważnym święcie nie zabrakło wspaniałej oprawy, którą przygotowali uczniowie wraz z nauczycielami.
Uczniowie szkoły podstawowej, jak i gimnazjum nas nie zawiedli. Super się przygotowali i tu w ich kierunku podziękowania dla gimnazjalistek i nie tylko, i również dla szkoły podstawowej, chórek, no a przede wszystkim nauczycielom, którzy to wszystko pokierowali odpowiednio i zadbali o to, żeby oprawa wyglądała tak, a nie inaczej dzisiejszej uroczystości.
Wciąż pytasz mnie, a ja nie wiem prawie nic. Może tylko tyle, że tak pięknie żyć.
Teraz tylko pozostaje czekać i patrzeć, jak na nowym obiekcie wykluwają się nowe talenty. Polecamy również zobaczyć: Rusza budowa Orlika w Suchym Dębie oraz Koźliny, otwarcie sali gimnastycznej. Oglądaj nas na Facebooku oraz na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.